Witam wszystkich w kolejnym materiale. Ja mam na imię Radek, a Wy trafiliście na kanał Cook My Life. Jako że przygotowywuję dla Was materiał, jak zrobić ciasto na pizzę w stylu neapolitańskim, to oczywiście nie może się obyć bez własnego sosu. Słuchajcie, mam taki przepis, używam go od kilku lat, jest sprawdzony i dzisiaj się z nim z Wami podzielę. Słuchajcie, przepis jest tak dobry, że on w tym momencie jest jako baza na pizzę przed dodatkami i używamy go tak samo jako na przykład sos, już zamiast sosu czosnkowego czy zamiast keczupu. Jest po prostu tak dobry. Słuchajcie, oczywiście składniki będą w opisie filmu, a ja Wam za chwilę będę mówił już co i ile będziemy dodawać. Oczywiście będzie potrzebny jakiś blender. Ja mam tutaj kielichowy, ale jak nie macie takiego kielichowego, to po prostu wystarczy zwykły ręczny blender. Wszystkie składniki do jednego pojemnika zblendować i to jest cała filozofia. Słuchajcie, także ja dodaję i będę Wam mówił co i jak. Dodaję, używam w sumie dwie puszki pomidorów. Ja używam tych pomidorów śliwkowych. Używałem wcześniej innych, ale te mi najbardziej smakują. Ważne, żeby były bez skórek. Jedna. Nabiło się. Druga. Słuchajcie, na te dwie puszki pomidorów idą 3 ząbki czosnku. Takie nawet większe. Cyk. Jedna cała paczka, to było 25 gram bazylii taka paczka i całą taką paczkę daję do tego naszego sosu. Dobra, podbijamy trochę smak koncentratem pomidorowym. Ja tu mam podwójnie skoncentrowany, czy jak to tam się mówi. Taką odrobinę. To nie jest apteka w tym przypadku. Nie musimy tu nic odważać. Dajemy świeżo mielonego, świeżo pieprzu mielonego, młotkowanego można by powiedzieć, albo tłuczonego bardziej. Taką szczyptę porządną. Słuchajcie, sól morska, taka w płatkach, też taką dobrą szczyptę. I do tego są dwie opcje. Jest super sos od firmy Frank's Red Hot, oryginalny Cayenne sos lub Tabasco. Ja preferuję z Tabasco, ale już słyszałem też opinię, że z tym też wychodzi bardzo dobry. Także i kilka kropel takich konkretnych Tabasco, żeby było trochę pazura. Odsunę sobie troszkę, zamykamy i szybkie blendowanko.
Wystarczy. Otwieramy. Słuchajcie, zapach jest nie z tej ziemi. Uwielbiam po prostu ten sos. W smaku, słuchajcie, też mu niczego nie brakuje. Także słuchajcie, każdemu polecam zrobić sobie taki sos na pizzę. A Wy jak chcecie zobaczyć, jak sosik się prezentuje na pizzy, zapraszam Was do filmu o cieście neapolitańskim. Link w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo i do następnego materiału.